Kochani, w tym wyjątkowym, aż chciałoby się powiedzieć wyjątkowo trudnym roku, wszystkie życzenia, które normalnie składamy od tak, mimochodem, e, czyli zdrowych, wesołych świąt, e, nabierają szczególnego znaczenia, tak jak ten rok jest szczególny. E, więc teraz naprawdę z czystym przekonaniem życzę nam wszystkim dużo zdrowia. E, życzę też pogody, czyli tej wesołości, ale takiej prawdziwej pogody ducha, tego, żebyśmy w tym trudnym czasie byli dla siebie mili, serdeczni, uśmiechnięci, nawet pomimo tych maseczek, które mamy na twarzy, żeby te uśmiechnięte oczy dodawały nam energii i, i siły w tym trudnym czasie. Tego sobie i Wam życzę. Mam nadzieję również, że nowy rok będzie zdecydowanie lepszy od poprzedniego i mam nadzieję również, że teraz <laughs> z racji zimy będziemy mieć trochę więcej czasu na słuchanie ciekawych, mądrych, wartościowych i mam nadzieję, że pięknie nagranych książek. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.